Pytanie numer 4. Poświęcenie się w imię wyższych wartości. Omów zagadnienie na podstawie mitologii, część i Grecja Jana Parandowskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Teza. Mitologia grecka przedstawia wiele przykładów bohaterów, którzy poświęcają się w imię wyższych wartości, co ukazuje, że poświęcenie to najwyższa forma realizacji moralnych ideałów i obowiązków wobec innych oraz bogów. Rozwinięcie. W mitologii Jana Parandowskiego mit o Prometeuszu jest jednym z najważniejszych przykładów poświęcenia się w imię wyższych wartości. Prometeusz, tytan, który sprzeciwił się woli Zeusa, postanowił ukraść ogień z Olimpu i przekazać go ludziom, dając im tym samym narzędzie do rozwoju cywilizacji. Wiedząc, że jego czyn spotka się z surową karą, Prometeusz mimo to zaryzykował, by umożliwić ludzkości postęp i przetrwanie. Jego akt poświęcenia polegał na świadomej decyzji narażenia się na wieczne cierpienie. Zeus, w zemście za ten czyn, kazał przykuć Prometeusza do skały, gdzie orzeł codziennie wyjadał mu wątrobę, która odrastała każdej nocy. Mimo tych tortur Prometeusz nie wycofał się z podjętego działania, co czyni go symbolem heroicznego poświęcenia w imię dobra ludzkości. Kontekst literacki. Podobny motyw poświęcenia się dla wyższych wartości pojawia się w postaci Konrada z Dziadów, części trzeciej Adama Mickiewicza. Konrad w swojej wielkiej improwizacji gotów jest oddać swoje życie, byle tylko ocalić naród polski od cierpienia i niewoli. Jego bunt przeciwko Bogu, podobnie jak bunt Prometeusza przeciwko Zeusowi, wynika z pragnienia poprawy losu ludzi. Konrad, niczym Prometeusz, poświęca się dla wyższych wartości, nie oczekując za to osobistych korzyści. Podsumowanie. Mit o Prometeuszu oraz postać Konrada z Dziadów pokazują, że poświęcenie się w imię wyższych wartości jest aktem najwyższej odwagi i moralności. Bohaterowie ci, gotowi cierpieć w imię dobra innych, stają się symbolami walki o sprawiedliwość. Ich historie uczą, że prawdziwa wielkość człowieka objawia się w jego gotowości do oddania wszystkiego, aby służyć wyższym celom i ideałom.